Witajcie, z tej strony Generalis. Dzisiaj zaprezentuję wam bitwę w Empire Total War. Już nieco większą bitwę. Więc co ja wiem na razie o przeciwniku, tyle mogę wam zdradzić. Wiem tyle, że wróg dysponuje artylerią. Artylerią, której nie może przerzucić dalej, czyli będzie artylerię stacjonować w jednym miejscu. Pytanie, czy nas sięgnie? To jest dobre pytanie. Ustawiłem temu jednostki z tyłu. Jeśli artyleria nas nie sięgnie, będzie na tyle szczodra, że tutaj nie sięgnie, nie przestawią jej. Będziemy czekać, aż sobie podejdą. No więc sprawdzę liczebność tych armii. Armii francuskiej. No z tego co widzicie, sporo piechoty. Bardzo dużo. Artyleria stoi bezczynnie. To jest dobry znak. Nie ostrzelają nas. Widzę tylko naszą husarię, więc nie spodziewają się piechoty tutaj. Miejmy taką nadzieję, że się tutaj nie spodziewają piechoty. Rozciągnę troszeczkę tę linię tej piechoty. Natomiast husarie, jak nie sięgają husarii, rozstawimy husarię na skrzydłach. Może uda nam się ich sflankować dzięki takiemu rozstawieniu. Chociaż nie wysyłam tej kawalerii, bo narazilibyśmy ją na ostrzał. No, oddział po oddziale spokojnie maszerują sobie te jednostki, nie robią sobie z nas problemów. Artyleria stoi jak stała. No, bitwa musi się cała rozegrać tutaj. Zastanawiam się, jaki zasięg ma ta artyleria.
Skoro już tak widzą moją kawalerię, to jedna husaria sobie przejedzie tutaj. A te dwie są troszkę znacznie za daleko od bitwy. Będą. Więc druga zmieni się z tą pozycją tej dawnej. Już jadą nieposkromieni kawalerzyści. Bardzo dobrze, niech jadą, piechota, ona będzie miała co robić przynajmniej. Dobra, wy wysunąć się. Szybciej, szybciej. Ustawić szyk. No chłopaki, chłopaki. Jazda na nich. Wybić ich. No, chcieli nas sprawdzić, nas sprawdzili. Najprawdopodobniej już wiedzą, że mamy tutaj piechotę. Ten cel niczemu innemu nie służy, jak sprawdzaniu tylko naszych pozycji. Dodatkowo jednej kawalerii to jest całkiem sporo. Bardzo atmosferyczna muzyczka w tle. Taka motywująca. Widzimy, że reszta się cofa, cała armia w ogóle zmienia front. Chcą bardziej bitwę rozegrać w tych rejonach wysuniętych z lasów. Nie dziwię się. Nie wiedzą, co tu zostają. Gdybyśmy się wysunęli, to jednak bitwa wyglądałaby inaczej. No nie wierzę, druga kawaleria chyba na nas jedzie. Nie wiem, jakiemu celowi to służy. Ale może to jest wyższa intencja ich strategii. Nie mnie to oceniać. Zero strat. Husaria dwa razy wjeżdża, dwa razy wychodzi ze szwanku, bez żadnych strat własnych. No, niestety to nie jest ten wiek pięknej husarii, który tak dobrze znamy. Husarii, która wbijała się w armię wroga bez żadnych strat. Niestety mamy osiemnasty wiek. To jest właśnie wiek, w którym husarię wycofano. Wiek, w którym się już ona niestety nie sprawdzała. Ale widzimy, dzięki dobrze opracowanej strategii dalej wykorzystanie husarii może być kluczowe na polu bitwy. Ja może posunę te siły w ten taki sposób, to również fortyfikuję do pozycji uderzeniowej.
A ja wszystko rozumiem, oni idą na, na ten o, o jeden oddział. Na ten jeden, jedyny oddział, ten tutaj. No ciekawa sytuacja, przyznaję. Nie spodziewałem się takiej bitwy. No będę musiał przestawić swoje siły w tymże kierunku. I całą piechotę przestawić trzeba będzie. Ten jeden szczodry oddział również trzeba będzie podsunąć szybciutko do ofensywy. No wy lepiej wracajcie. Z tego co wiem, to taka kawaleria trochę jeździ. Spokojnie, nasza husaria szczodra wraca. Zostałem ją tylko po to, aby tak naprawdę artylerię im później, w późniejszym etapie bitwy najechać. A oni jednak postanowili mnie zmiażdżyć w tym kluczowym miejscu. Dalej niesamowicie prezentuje się husaria, naprawdę. Mimo że to nie jest ten wiek, ale wykorzystanie husarii przy odpowiedniej strategii dalej może być kluczowym etapem bitwy. Ta bitwa toczy się bardzo powoli. Bardzo powoli. No ich wojska niestety nie, nie zrezygnowały z tego wymarszu tam, w stronę dawnej husarii. Jakieś siły partyzanckie, cudzoziemcy. A Francuzi lubili werbować takie siły, na przykład Napoleon, Polaków. Była nawet taka historia, sztab napoleoński pod Somosierrą powiedział, że nie, nie, ma, nie damy rady ich podbić, nie ma takiej opcji, żeby ktoś ich podbił. Napoleon wysłał polskich sważelerów. Polscy sważelerzy zajęli Somosierrę. Wykorzystywał nas jak tylko mógł, bo wierzyliśmy, że odda nam kraj. No poniekąd to uczynił, no nie twierdzę, że nie. Ale czy dał nam to, czego chcieliśmy? Odniósł wiele bitew. Gdyby wygrał w Moskwie, czy zmieniłoby to nasze losy? Mogę tylko przypuszczać. Ale byliśmy naprawdę mocno wykorzystywani przez takie wojska jak napoleońskie. I mówię to absolutnie poważnie. Kto sławiał bunty? Polacy. Więc nic dodać, nic ująć.
To trzeba troszkę szybciej, panowie, bo ta wojna już powoli dobiega końca. Wszystko zależy od tego, co się teraz rozegra. No, no jedź, żeż, kurczę, jedź. Może takich zaskoczymy. Stop, nie tak daleko, koledzy. No niestety nasza husaria będzie miała ponieść ogromne straty w tej bitwie. Nie widzę tutaj innego rozwiązania. Dawaj, dawaj, szybciej rozstawić oddziały strzelające. Nie mają już kawalerii, więc możemy sobie na to pozwolić. I teraz tak, ognia w nich. I w nich też ognia. A tak, husarię trzeba troszeczkę teraz rozstawić na bok. Jak już tak szczodrze wygraliśmy. Że, przepraszam, w nich trzeba troszkę walnąć, albo jeszcze w nich, w nich wjedźcie. No i teraz znacznie lepiej już strzelamy. Gdy już słyszymy taką wojnę, no nie sądziłem, że taka szarża to już pójdzie. Tutaj trzeba ich flankować. A, kolejna armia. Kolejne wjazdy husarii tutaj widzimy. Armia flankowująca już idzie. Na razie może powstrzymajmy to, co tutaj się, ten rozlew krwi husarów. Niepotrzebnie tyle ich tutaj napchaliśmy. No widzimy, że powoli się łamią. Te duże armie to niestety są. Może na razie powinniśmy cofnąć leciutko tych husarów. O, dobrze. Dobrze, powoli się poddają. Mamy ich na tyłach. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Świetnie się to rozstawia. Ta piechota się przesunie tutaj. Jesteście Na nich, wy na nich. Powtórzmy, wy na nich, a wy na nich. Oczywiście. Piękny rozlew krwi. Teraz tak, do czego wykorzystamy naszą husarię? Po pierwsze, troszeczkę nadgonimy ich. Po drugie... O, nie, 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 nie będziecie cały czas przecież jechać. Powoli dojedźcie sobie do tej góry. Nie ostrzelają was przecież. Powolutku, mamy czas. A wy pogońcie tych skurczybyków. No, widzimy tysiące trupów. Kompletna rzeź na tych polach się rozegrała. Jeszcze dobijają. Wielu husarów tutaj leży. To był decydujący moment bitwy. Wjechali. Musieliśmy ich wycofać, bo husaria nie toczy się bitwy. Husaria po prostu ma tylko wjechać. To jest jej obowiązek. Ona ma wjechać, przebić oddział i iść dalej. Straty husarii są niewielkie. Tam jeden oddział straciliśmy, ale patrząc na liczebność wroga, tutaj w tych regionach około osiemdziesięciu w jednym, no to nie mam o czym mówić. O, kolejne szarże husarów. Dobijamy tych niedobitków. Już są bardzo mocno zmęczeni. Biegnący, walczący wręcz jednostki nieznacznie wygrywa, choć bardzo zmęczeni, no, bardzo zmęczeni. Nie dziwię im się. Zrobili bardzo, bardzo ładne szarże. Rozbijają te siły. No, jestem zadowolony z takich husarów. Chociaż to już nie jest ten wiek pięknej polskiej dywizji. To już nie jest wiek, który, który można było nazwać polską piękną armię husarów. A powoli idziemy tutaj. Artyleria stoi, jak stać powinna. No i teraz taki etap powolny, bo nie chcemy przecież stracić ludzi na bitwie, tak? Nie chcemy, żeby nasza husaria padła, ale to będzie szarżowała na artylerię. Już szarżujemy na artylerię nieprzyjaciela. Wszystko się udało, powoli ich zaszliśmy. Nie chciałem was tym zanudzać, bo to był bardzo czasochłonny proces. Ale już mamy skurczybyków. O shit, ale walnęli nam serię. Jebut. Jedna husaria całkowicie została zniszczona. Nie spodziewałem się, że tak zajedzie z przodu. Myślałem, że tak bardziej jak oni uderzy z tyłu. Come on, wycofywać się. Ale już jedną artylerię w pełni rozbiliśmy. Tamta husaria jedna miała tylko odwrócić ich uwagę od pola bitwy tutaj, żeby nas nie ostrzelali. No, spełniła swoje zdanie za życie, za śmierć. Tak.
Troszeczkę ich zachodziliśmy. Przez fakt, że tu jest nierówny teren, nie mogli nas zbyt mocno ostrzelać. O nie, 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 nie. Come on, come on, come on. Nie pierdzielcie, jedźcie. Tak, wy zostaniecie tutaj. A wy... A to jest koniec mapy. Uhuhu. To się porobiło. No, jakbyście przejechali, to byłbym bardzo wdzięczny, wiecie? Żebyście tylko tu wjechali. Jakbym, jakbym musiał tu piechotą wjeżdżać, trochę ciężko by było, wiecie? Come on, jeszcze tutaj. Ruszcie ich, ruszcie ich. Wystarczyłoby, żebyście ich ruszyli. Piechotę dokończy dzieło. No dawajcie, no. A ja pierdzielę, no. Teraz muszę stamtąd ściągać piechotę. No niestety, artyleria jest ciężka do pokonania. Mimo tak równego terenu nie da się ich odjąć z tyłu, czy coś są ustawieni i koniec. Jeden piec tylko może ich pokonać. Teraz też nie ma jakich zajść, będą cały czas nas ostrzeliwać. Więc zrobimy to. Postawimy maksymalnie ten szereg. Niech idą. A, ciężko. Niby tak na początku tej artylerii nie używaliśmy. Nie używali, przepraszam. Rozegraliśmy bardzo ładnie tą bitwę. Widać rzeź, która tu zaszła. Widać też, jak ich husaria pogoniła. Aż do końca mapy ciągną się ta linia zwłok. Po prostu. No niestety husarzy ich nie rozbili. Czy ten oddział wrócił do swoich armat? Co? Tak, wrócili do... <laughs> Masz ci los. Sądziłem, że już ta, tak nie, nie wykręcą takiego numeru. Maksymalna linia, jaka się dała. Przełączmy od razu na bagnety dla jasności, że oni nie mają strzelić tej artylerii, tylko na nią wlecieć.
Nasza piechota już tutaj doszła. I znowu dostaniemy porządnie wpierdziel, o, przez właśnie takie serie. No ale piechota na szczęście nie jest aż tak skupiona jak kawaleria w jednym miejscu. Dawajcie, dawajcie, bijcie w nich, bijcie w nich, bijcie, musicie to zrobić, koledzy. Jest. Jeszcze tutaj, tutaj bijcie. O, dobrze. Przynajmniej będą strzelać. Świetnie, oddział sobie brawurowo poradził. Dawajcie, dawajcie, no co wy, co wy? Nie bijcie w nich. Weźcie, nie mówcie, że ich nie pokonacie. Jeszcze ta jedna armata strzela, chłopaki. Druga ta strzela, no. Dawajcie. Niech połowa się przesunie do drugiej armaty, no nie, oni nie strzelają, no. Uciekają, dobra. Zwycięstwo. No, to koniec tego odcinka. Miła bitwa.